W Tłuszczu szykuje się piękny dzień. Zbliża się godzina 9, ale na placu nie słychać szczęku stali. Kierownik Paweł zmierza w stronę parkingu, gdzie ekipa już czeka w gotowości do wyjazdu.
Cześć panowie, widzę, że opalanko jakieś.
Tak, słoneczko, dzień dobry.
Ładne słońce, to można się opalać.
Dzisiaj mamy fajną robotę. To proszę, raz, dwa. Ojej, tylko po dwa. Ty nawet znajdź jakieś tam stare w samochodzie.
Kierownik, dla mnie też muszą być nowe, no.
Daj, jemu będą bardziej potrzebne.
Ale ty kręcisz. To co, kierownik, przyjdzie na pół roku?
Nie na pół roku, tylko na dzisiejszy dzień. Dzisiaj będziesz miał taką robotę, że robota będzie ci się paliła w rękach.
Tak to paliła w rękach, no.
No normalnie będzie ci się paliła, bo dzisiaj jedziemy ładować złom użytkowy ręcznie. Jak ci się przetrze rękawiczka, żebyś nie płakał, że nie masz rękawiczek i dzisiaj ja nie ładuję, to ci dałem po 3 pary.
A ile tego złomu jest?
Tylko 20 ton.
No przecież jest HDS, no to po co ręcznie?
Nie jedziemy HDS-em, bo mi na tym złomie bardzo zależy. To jest złom użytkowy, który musimy nie zniszczyć, poukładać go ładnie, bo go później tutaj na placu sprzedamy, co nie?
Kierownik, a gdzie jest Stalowy? Bo ja się z tym nie zgadzam, z tym swoim postanowieniem dzisiejszym.
Stalowego dzisiaj nie ma i go dzisiaj nie będzie. Uzupełnijcie płyny w sprinterze, wsiadajcie do samochodu, ja zaraz przychodzę, idę po dokumenty i wyjeżdżamy.
No dobra. Spoko.
Najświeższy pracownik Piotrostalu, Michał, najwyraźniej sprawdził się na autokasacji, bo dziś również jedzie na akcję. Odjazd zbliża się wielkimi krokami.
Dobra, nalałeś?
Nalałem. Trzaśnij tak. O.
Dobra.
I gitara.
Dobra, młody, do fajery wskakuj.
No dobra, to ja już idę.
No to jesteśmy, Misiek, teraz na łasce kierownika.
No, jesteście panowie?
Jesteśmy, panie kierowniku, jesteśmy gotowi.
Gotowi?
Klucze.
Gotowi jesteśmy, tak jak wytłumaczyłeś, dzisiaj będziemy się bardzo ciebie słuchali.
Słuchaj, jak ktoś jest gotowy do drogi, to jest już zapięty w pas, wiesz? Dawaj fajera do przodu, muszę was mieć na oku dwóch.